Dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, w pierwszą niedzielę po Bożym Narodzeniu, czyli w niedzielę Świętej Rodziny, gościliśmy w Aninie ordynariusza naszej diecezji księdza arcybiskupa Henryka Hosera. W tym materiale dziennikarze Salve Regina prezentujemy wybrane myśli z homilii arcybiskupa wygłoszonej podczas mszy świętej.
Drodzy bracia i siostry, w naszym Kościele, jej poświęconym, Królowej Polski, świętujemy Niedzielę Świętej Rodziny. W rodzinie dokonują się pierwsze doświadczenia człowieka na drodze jego humanizacji. To właśnie rodzina tworzy nasze człowieczeństwo. Jeżeli ono jest poranione, jeżeli ono jest defektywne, wynika to najczęściej z niedostatków tworzenia tego człowieczeństwa właśnie w rodzinie. Najbardziej fundamentalny program wychowania rodzinnego. Zadbać, by dziecko wzrastało w swoich, w swoich wymiarach fizycznych i zdrowotnych, ale przede wszystkim również w mądrości i to jak najszybciej i pod wpływem rzeźbiącego tę osobę działania łaski Bożej i nawiązywania relacji z innymi ludźmi. Cały proces uspołecznienia dokonuje się w rodzinie. I dlatego na dzisiejszy dzień biskupi polscy skierowali do nas list dotyczący rodziny. Zaczyna się on w ten sposób. W okresie Bożego Narodzenia wszyscy ludzie dobrej woli powracają z tęsknotą w duszy do Betlejem i myślą o Jezusie. W sercach wierzących narasta zaś pełne zdumienia i wdzięczności wołanie: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego nam dał. Obok tej miłości nie można przejść obojętnie. Emocje, jakie w tych dniach ożywają w kolendach i przy dzieleniu się opłatkiem, to za mało. Jezus opuścił śliczne niebo, a wybrał barłogi. Nie po to, by nas wzruszyć, lecz aby nas zbawić. Betlejem to nie sentymentalna historia, ale kluczowy etap walki na śmierć i życie, jaką Bóg podjął o człowieka.
Jezus w Betlejem narodził się dla krzyża i dla zmartwychwstania. Pamiętajmy, że Ewangelie o Bożym Narodzeniu czytane w tych dniach zostały spisane już po zmartwychwstaniu i opisują narodzenie tego, który dla nas i dla naszego zbawienia został ukrzyżowany. Betlejem i krzyż idą razem i wzajemnie się wyjaśniają. Ta prawda jest obecna w tak wielu polskich kolendach. Zaśpiewajmy je jeszcze raz, właśnie zwracając uwagę na te dopełnianie się dwóch rzeczywistości i prawd narodzenia w Betlejem i śmierci odkupieńczej na krzyżu. Ponieważ rok liturgiczny, który przeżywamy, jest poświęcony, byśmy byli świadkami Bożej miłości. Bądźmy świadkami miłości. Powtarzamy za sługą Bożym Janem Pawłem. Proszę was, abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu. Jesteśmy wezwani, by świadczyć odważnie o tej Bożej miłości, wcielając ją w nasze życie. I to świadectwo musi być odważne, to świadectwo musi być świadome, konsekwentne i wierne. Bądźcie świadkami miłości w rodzinie, kolejny rozdział. Niech miłość będzie na wskroś ludzka, a więc zarazem zmysłowa i duchowa. Jednocześnie jednak bądźcie dla siebie świadkami, bądźcie świadkami miłości w waszych codziennych rozmowach. Niech wasza miłość będzie wierna i wyłączna aż do końca życia. Bądźcie świadkami miłości w życiu społecznym, nie tylko prywatnym. Miłość to nie tylko intymne zacisze waszego domu. Istnieje też miłość społeczna. Całe państwa i narody nie inaczej jak dzięki miłości się rozwijają, a bez miłości najpierw cierpią, a potem giną. Miłości trzeba się uczyć. Przypomnijcie więc sobie, jak w dniu ślubu Kościół przyprowadził was przez, przed sam ołtarz, na którym odprawia się Najświętsza Ofiara. W ten sposób chciał wam niejako powiedzieć: patrzcie i uczcie się kochać, patrzcie na Chrystusa. On, umiłowawszy wspólnotę Kościoła, wydał za nią samego siebie. Narzeczeni, bądźcie świadkami miłości. A cóż powiedzieć do was, młodzi, którzy dopiero myślicie o małżeństwie?
Sługa Boży Jan Paweł drugi lubił powtarzać, że jesteście nadzieją Kościoła. Tak, Kościół wciąż ma nadzieję, że świat będzie lepszy, gdyż wy zechcecie być pośród świata świadkami miłości. Drodzy bracia i siostry, cieszmy się, że wśród nas są rodziny i małżeństwa wiernie żyjące, których miłość jest trwała. I dlatego też dzisiaj będziemy szczególną uwagą otaczać i szacunkiem te rodziny, które obchodzą jubileusz czy rocznicę swoich przyrzeczeń małżeńskich i początku życia małżeńskiego. Będziemy się modlić o to, by wzrastali również w mądrości i w łasce u Boga i ludzi, by ich życie było szczęśliwe, by ich życie było dziękczynieniem za miłość Bożą, która w nich się objawia. Amen.
Sekunda. To jest młodzież bardzo dzielna dziennikarska z naszej szkoły i parafii.
Dziennikarska.
Tak, Salve Regina i tak dalej.
Cudownie. Wcześnie zaczynają.
No bardzo, bardzo, bardzo zdolni, bardzo zdolni.
Tak. Pani redaktor.
Tak, pani redaktor Ola chce o coś zapytać prawdopodobnie.
Proszę księdza arcybiskupa, jakie przesłanie płynie do młodych ludzi z tej uroczystości Świętej Rodziny?
Że młodzi ludzie w rodzinie znajdą szczęście. To jest pierwsze przesłanie. I że y, miłości trzeba się uczyć od Pana Boga. To jest drugie przesłanie. I że miłość powinna być wierna, to jest trzecie przesłanie. Tego się można nauczyć w rodzinie i właśnie od takich rodzin i małżeństw, jakie dzisiaj widzieliśmy, którzy obchodzą dwudziestopięciolecie, pięćdziesięciolecie, sześćdziesięciolecie życia w jednej rodzinie, w jednym małżeństwie.
Mamy też dla księdza pamiątkę. To jest film, który był wyświetlany przed mszą. Chcielibyśmy księdzu podarować jeden egzemplarz.
Dziękuję Wam. Tak, dziękuję Wam za to, że to wyście przygotowali tę dyskietkę. Dziękuję Wam, że jesteście twórczy, bo miłość jest też twórcza, prawda? Bez miłości nic, nic dobrego się nie stworzy. A dzięki Waszej umiejętności serca i umysłu tworzycie piękne rzeczy, jak między innymi radio czy gazetka szkolna. I ja Wam życzę, żeby w tym roku, który się zaczynał, Wasze talenty się rozwijały, żebyście e, umacniały się, rosły w, w mądrości, w łasce u Boga i ludzi, jak to dzisiaj słyszeliśmy. Szczęść Boże, dziecko.